Witajcie wszyscy, to ja, Basia Kurdej-Szatan. Kochani, zbliża się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i oczywiście jak co roku działamy, wspieramy i organizujemy akcje. W tym roku zapraszam Was ponownie na aukcję Rzeczy od Serca, na moją aukcję, w której będzie do wylicytowania zaproszenie dwuosobowe na mój spektakl. Jeden ze spektakli, który sobie wybierzecie. Gram i w Krakowie Legalną Blondynkę, gram w Warszawie w Teatrze Szóste Piętro dwa spektakle Woody'ego Allena. Gramy też spektakl Pikantni, z którym będziemy jeździć po Polsce, więc może akurat będziemy gdzieś bliżej Was, bo będziemy i w Gdańsku, i ojej, już nawet nie pamiętam gdzie, ale jest trochę tych miast. Także na pewno coś sobie wybierzecie i jest to zaproszenie dwuosobowe z możliwością później po spektaklu wejścia za kulisy i poznania wszystkich aktorów. Zrobimy sobie wspólne zdjęcia, będzie fajnie i wesoło. Także gorąco zapraszam, licytujcie, pomagajmy!